Cześć, witajcie, tu SilverStacker kropka p l. Witam w kolejnym odcinku kanału Srebro dla Zuchwałych, czyli SilverStacking po polsku. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić czystemu srebru, ale w postaci, o której jeszcze nie, na tym kanale nie mówiłem, a mianowicie medalom i sztabkom srebra. Zapraszam na odcinek. Do tej pory głównie skupialiśmy się na kanale na srebrze pod postacią monet, ale srebro występuje również w innych postaciach. Najbliżej do monet mają oczywiście medale, czyli wydania z prywatnych mennic, które wyglądem przypominają monety, jednakże nie posiadają żadnego nominału i nie są prawnym środkiem płatniczym w jakimkolwiek kraju. Tak naprawdę chyba oczywiście nikt nie zdecydowałby się kiedykolwiek zapłacić na przykład takim srebrnym kangurem w sklepie i nie z tego powodu zbiera się w sumie srebrne monety i że posiadają nominał i że możemy nimi kiedykolwiek wziąć i zapłacić w sklepie. Jednakże mimo wszystko wiele osób bardziej tutaj preferuje właśnie monety niż, niż medale. No ale to, to wiadomo, to jest rzecz gustu. W sumie do popularnych medali należy między innymi amerykański bizon, który być może od czasu gdzieś, gdzieś udało Wam się zauważyć. Z jednej strony mamy wizerunek bizona, czy, czy buffalo, tak to się nazywa w wersji oryginalnej. Z drugiej strony mamy głowę Indianina. Jest to taki typowy jakby bulion, można powiedzieć, czyli bez zmiany wizerunku bita właśnie ten, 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 ten medal o wadze jednej uncji i, i taką rolę w sumie takiej typowo bulionówki spełnia. Jednakże często medale aspirują do rangi premium, więc pojawiają się tutaj nam w małych nakładach, aby w ten sposób jakoś bardziej zachęcić potencjalnych nabywców. Jako przykład można wziąć koreańskie medale, o których wspominałem na, w jednym z odcinków tutaj na początku roku, przy jednych z premier, oraz na przykład Germanię, która, które takie nowe wydanie całkiem, które pojawiło się jakiś czas temu na rynku, też właśnie z niskim nakładem, ale też oczywiście i też z wyższą ceną, bo jak nam wiadomo, niski nakład wymusza podniesienie ceny. No i w ten sposób myślę, że właśnie producenci próbują nas tym skusić tutaj jakby unikatowością takich wydań, niskim, niskim nakładem i w ten sposób takie, że tak powiem, produkcje oferowane są tutaj nam i, i jest próba łapania klientów na, na tego typu walory. Osobiście jednak niezbyt przepadam za tego typu, tego typu właśnie medalami czy, czy takimi wydaniami. Stąd też nie pojawiają się tutaj na moim kanale zbyt często. Nie można im ujmować tego, że, że niektóre wydania są faktycznie bardzo bardzo przyjemne i bardzo ciekawe. Jednakże no, te niskie nakłady, no to troszkę nie moja, nie moja, że tak powiem, działka i, i, i na takie właśnie wydania się, no między innymi właśnie ze względu na to premium i ograniczenie premium się nie decyduję, ale też głównie dlatego, że jakoś bliżej jest mi właśnie do monet, a nie do, do medali. Inną postacią srebra, o której tutaj jeszcze nie, nie wspominałem, są srebrne sztabki. Sztabki najczęściej myślę, że kojarzą nam się ze złotem, ale również i srebro długo występowało i nadal występuje pod taką postacią. Sztabki wykonuje się oczywiście ze srebra o najwyższej próbie i mamy tutaj dość sporą różnorodność, jeśli chodzi o, o wagę. Od właśnie małych, jakichś kilkugramowych sztabek po sztabki większe, ćwierć, półkilogramowe, sztabki kilogramowe, a nawet nieraz i większe. Oczywiście różna też, różnią się one też i, i sposobem, że tak powiem, powstawania. Mniejsze sztabki wybijane są jakby tak bardziej czy wycinane z takich arkuszy właśnie srebrnych. Te większe sztabki, które są faktycznie przetapiane, to część jest przetapiana w formach i wtedy one mają takie bardziej regularne kształty. Są też pewnie sztabki, które też widzieliście może w różnych na, na różnych filmach innych stackerów, czy głównie zagranicznych, gdzie te sztabki są wlewane do, do, do formy bezpośrednio po, już po, po przetopieniu i wtedy one mają troszeczkę też takie bardziej nieregularne kształty i, i wykończenia, ale to wszystko są oczywiście sztabki i do tej kategorii się zaliczają. Przy sztabkach nie tylko stosuje się tutaj gramy, występują też sztabki w uncjach i w taki sposób właśnie ważone. I tutaj też mamy właśnie różnorodność, jeśli chodzi o określenie wagi tych sztabek. I podobnie jak w przypadku monet, można tutaj rozdzielić takie, no powiedzmy, dwie kategorie. Część sztabek, którym, którym celem jest jakby, jakby bycie bulionem, czyli typową sztabką, która dostarcza nam srebro o określonej wadze. Ale są również sztabki, które posiadają zmienny wizerunek, tworzą jakieś serie i tym podobne zabiegi, które są nam dość dobrze znane, czy z monet premium. I, i myślę, że można tak te sztabki próbować tutaj zaliczyć do takiego pseudopremium. Przy tego typu sztabkach pojawia się również też i pojęcie certyfikatu, czyli potwierdzenia próby i wagi metalu. Sztabki z takim certyfikatem mają też najczęściej wybijany dodatkowo numer na sztabce i który również zawarty jest na certyfikacie. Często przy mniejszych sztabkach ten certyfikat jest łączony jakby od razu z opakowaniem tej sztabki i, i tworząc razem Twór, który nazywa się certipakiem. Uniemożliwia nam to rozwiązanie praktycznie dostanie się do naszej sztabki, wzięcie ją w rękę bez, jakiego, bez trwałego uszkodzenia takiego certyfikatu, czy certipaka właśnie, co możliwe, że może skutkować jakimiś tam problemami przy dalszej odsprzedaży, więc może to fajnie wygląda, jednak tak troszeczkę przy jakimś większym, przy większej ilości, przy, próbu-, przy próbie zakupu tego w większych ilościach troszeczkę nam zacznie ograniczać miejsce i trzeba będzie też na to uważać dodatkowo, żeby to kartonowo-plastikowe opakowanie nam się gdzieś nie pogniotło czy nie uszkodziło. Więc to jest takie, no nie wiem, takie chyba do stakowania czy takiego zbierania srebra to to się tak słabo nadaje. Warto też w tym miejscu wspomnieć o instytucji zwanej Londyński Rynek Kruszców, w skrócie L B M A, który jakby zajmuje się wyznaczaniem standardów, kontrolowaniem jakości tego właśnie takich wyrobów z metali szlachetnych, które oferują nam różne mennice. I wtedy mennica, która spełnia, spełnia takie normy, wpisywana jest na taką listę akredytacyjną, którą można znaleźć właśnie na stronie L B M A. Na tej stronie można sprawdzić właśnie, czy producent danej sztabki ma taką akredytację i jakby obecność tej firmy na tej liście gwarantuje nam jakość oferowanego produktu, co jednak moim zdaniem nie oznacza, że inni producenci, którzy takiej akredytacji nie mają, albo do tej pory nie mają, albo nie starają się o nią, mają jakieś, ma-, mają jakieś gorsze produkty, albo nie oferują nam tego, co, to, co piszą w opisie, więc no, nie wiem, nie wiem jak to traktować, ale jest taka instytucja, zajmuje się właśnie czymś takim i, i raczej ma chyba jakieś poważanie tutaj wśród i kupujących, i sprzedających. Zastanówmy się może jednak nad tym, czy sztabki są dla nas jako, jako zbieracze srebra jakąś alternatywą i, i, i czymś godnym uwagi. Oczywiście nie jest niczym dziwnym, że tak, za takie produkty premium musimy zapłacić troszeczkę więcej niż za zwykły bulion, dlatego też odpuszczę sobie jakieś próby porównywania takich tego typu właśnie sztabek z, z tutaj, no nie wiem, z, z bulionem, czy, czy na przykład z monetami, z monetami premium typowo, gdyż po prostu za mało znam ten rynek sztabek i oraz ich popularności, więc no nie chciałem tutaj zgadywać, więc jakby zostawię to, to Wam do rozważań. Dodatkowo też nam sprawę komplikuje to L B M A i jego tak naprawdę realny wpływ na to, na traktowanie sztabek bez akredytacji przez kupujących. Spójrzmy więc zatem na, na taką standardową sztabkę. Z tego, co zaobserwowałem przy, przy takich zwykłych sztabkach, o takich większych wagach oczywiście, te, te, te ćwierć kilo, pół kilo, jednokilową, To przy takiej właśnie sztabce jednokilogramowej, już nawet posiadającej ten certyfikat, certyfikat L B M A, czy tą akredytację, to cena właśnie takiej sztabki jednokilogramowej, którą udało mi się znaleźć gdzieś tam u jednego z, z naszych, z naszych sprzedawców, jest dość zbliżona na przykład do, do kilograma monet bulionowych, takich typowych jakichś najtańszych bulionów, które możemy kupić w tej chwili. Z tym, że jednak no, nadal tańszy był ten bulion. I, i dla nas, i korzystniejsze dla nas byłoby zakup takich właśnie trzydziestu dwóch bulionówek jednouncjowych niż takiej jednej jednokilogramowej sztabki. Próbując tutaj znaleźć jakieś plusy, to przy zakupie, <clears throat> przy decydowaniu się bardziej na sztabkę niż na, na monety, to myślę, że no, kwestia objętości, jeśli może być może łatwiej byłoby nam za, jakby odłożyć, schować gdzieś taką jedną sztabkę niż na przykład takie trzydzieści dwie dwie monety, jednakże no, monety bulionowe w tubach myślę, że też jakoś dużo więcej miejsca nie zajmują. Też łatwo można je gdzieś tam układać, nawet jeśli jest ich tam kilka czy kilkanaście sztuk i, i nie sądzę, żeby generowało to jakoś dużo więcej miejsca niż taka jednokilogramowa sztabka. Ale, więc, no, ale być może to jest jeden z takich właśnie plusów przemawiających za zakupem srebrnych sztabek. I sądzę, że tak właśnie, być może właśnie tak jest, że osoby, które kupują dość duże ilości, tam, czyli srebro na kilogramy w sumie, to, to może bardziej wolą właśnie takie kupić dwie, trzy, cztery takie sztabki niż, niż kupić tam około stu monet bulionowych. Ale myślę, że w ten sposób troszeczkę też ograniczamy sobie potem rynek zbytu, bo uważam, że łatwiej będzie nam sprzedać takie trzydzieści dwie uncje srebra, czy jednemu, czy, czy kilku właśnie nabywcom, gdyż możemy to sobie łatwo podzielić i, i sprzedać to na, na sztuki, niż na przykład sprzedać taką właśnie jedną sztabkę, gdyż musimy tutaj znaleźć jednego kupującego, jednego chętnego. Sami spróbujcie sobie odpowiedzieć na, na pytanie, czy, czy kupilibyście od, od osoby, osoby postronnej taką jednokilogramową sztabkę, czy, czy dwie półkilogramowe sztabki. Dochodzi tu właśnie problem sprawdzania autentyczności yy, i tak dalej. I no, no myślę, że łatwiej, łatwiej nam by było sprawdzić autentyczność monety bulionowej niż takiej właśnie dużej jednej sztabki. Tak więc jakby podsumowując te sztabki, to, to jest to jakaś propozycja. Jest to jakiś sposób na to, żeby dorzucić kil-, kilka takich sztabek może do swoich kolekcji. Jednakże trzeba też brać pod uwagę, komu to sprzedamy, i czy są na to chętni, czy będą na to chętni. Przy monetach mówimy zawsze, że im większa, im większa waga takiej pojedynczej monety, ten, ten, tym ten rynek zbytu mamy troszeczkę mniejszy, albo zostajemy wyłącznie tutaj, naszym klientem może być wyłącznie jakiś dystrybutor czy dealer, co, a co oczywiście wiąże się z niższą ceną na dzień dobry. Ale na przykład oglądając właśnie filmy czy stackerów na przykład ze Stanów Zjednoczonych, to, to tam takie sztabki, czy, czy takie fajne, że tak powiem, równiutkie, czy też takie odlewane przez, przez nawet osoby prywatne, gdzie srebro pochodzi z rafinacji jakichś różnych innych właśnie srebrnych przedmiotów, które były przetopione po to, żeby zrobić sztabkę, to widać tam, że, że to jest popularne, że jest to zbierane. Być może u nas też nadejdzie czas na to, że, że takie właśnie takie twory się pojawią i, i będą przez nas chętniej zbierane niż, niż monety bulionowe. A może jeszcze zamykając ten temat, trochę sztabek. Nie wiem, czy widzieliście, ale w zeszłym roku australijska Perth Mint zaoferowała nam monetę w kształcie sztabki z, z wizerunkiem takiego orientalnego smoka. I, I właśnie tak to się nazywa, moneta w kształcie sztabki. Tak to się pojawia na stronie. W tym roku jest, jest kolejne wydanie <clears throat> tej, tej właśnie monety. Ta sztabka z drugiej strony posiada właśnie wizerunek królowej, posiada nominał, czyli wszystko przemawia za tym, że jest monetą o trochę dziwnym kształcie. W tym roku doczekała się kolejnej edycji, kolejny smok, trochę, trochę inaczej wyglądający się pojawił, więc, więc Australia chyba idzie w tą stronę. Na stronie też można znaleźć kilka innych wydań wyglądających jak taka sztabka jednouncjowa. Z tym, że tam są jakieś takie bardziej okolicznościowe wydania, dochodzą też jakieś tam kolorowanki na tym, także, także to już jest troszeczkę jakby inna para kaloszy i ja akurat tam jestem sceptycznie nastawiony, jeśli chodzi o, o właśnie tego typu malowanie, czy na monetach, czy, czy już tam na sztabkach. To już mniejsza o to, ale takie, no, jak pojawiają się jakieś kolory inne niż, niż srebrne, to troszeczkę, trochę mi to nie pasuje, ale każdy ma, każdy ma swoje podejście do tego tematu. W każdym bądź razie jest coś, co, co jest może pomiędzy monetą, a pomiędzy taką typową sztabką, o której mówiliśmy wcześniej. Yy, kosztuje również troszeczkę więcej niż moneta bulionowa, ale to jest tam różnica dwóch, trzech złotych może. Yy, dochodzi tu pewnie też problem tego, że trzeba by spróbować dobrać może sobie albo do tego kapsel jakiś, bo, bo są kapsle też na sztabki, ale, ale trzeba by było poszukać, czy akurat do tych, do tego typu właśnie sztabki ktoś, ktoś już wyprodukował kapsel, bo w oryginale, z tego co wiem, to, to nie są wydawane w kapslach, są w jakichś dużych opakowaniach zbiorczych, więc to jeszcze też utrudnia troszeczkę jakieś to przechowywanie i przede wszystkim dbanie potem o tą, monet, o tą sztabką monetę czy monetę. Więc, więc no decyzja należy do Was. To można to potraktować jako wynalazek, można potraktować to jako ciekawostkę i, i wziąć jedną, dwie sztuki tak dla zabawy gdzieś tam do serii, tym bardziej, że nie kosztuje to jakoś dużo, a można to całkiem pominąć i, i nawet na to nie patrzeć. Ale jak zawsze to będzie wasza decyzja i, i to wasza, wasze zdanie na ten temat jest to najważniejsze, czy, czy jesteście zainteresowani tego typu monetami w kształcie sztabki, czy też nie. I to w sumie wszystko, co przygotowałem na, na dzisiaj dla Was w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Jak zawsze zapraszam na dół do komentowania, do lajkowania i do subskrybowania, jeśli jesteście, jeśli, jeśli jesteście tym zainteresowani i macie na to ochotę. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się, cześć.